Hello, witaj na kanale Ogarnij swój angielski, który powstał z myślą o osobach chcących nauczyć się języka angielskiego. Program nauczania, który przygotowałem na tym kanale, zawiera w sobie darmowe lekcje i materiały umieszczane na YouTube, a także całkowicie darmowe kursy multimedialne w aplikacji Memrise. Link do aplikacji kompatybilnej z tym kursem znajdziesz w opisie filmu lub w komentarzu. Znajdziesz też tam link do aukcji mojej książki na temat uczenia się języka angielskiego. Dzięki tej książce dowiesz się między innymi, jak skutecznie uczyć się języka angielskiego, tak żeby cała ta przygoda zakończyła się Twoim sukcesem. A teraz zapraszam na kolejną lekcję. Hello! W tym odcinku opowiem Ci o pytaniach, o tym, jak je zadawać i w jaki sposób na nie odpowiadać. Ogólnie jeśli chodzi o komunikację, to myślę, że warto wiedzieć, że są dwa rodzaje pytań. Pierwsze z nich to jest pytanie otwarte, drugie zamknięte. Czym się różnią? Przede wszystkim możliwością odpowiedzi na nie, bo pytanie otwarte to jest takie pytanie, w którym możemy odpowiedzieć jakkolwiek chcemy. Czyli na przykład ktoś nas zapyta, jakie są twoje ulubione potrawy i ty wtedy na przykład wymieniasz. I mówisz na przykład, że sałatka z groszkiem, łosoś z brązowym ryżem lub sałatka z awokado. Pyszności. Drugim rodzajem pytań i tym, którym chciałbym się zająć w tym odcinku, są pytania zamknięte. Jakie to są pytania? W języku polskim są to przede wszystkim pytania, które zaczynają się od słowa czy. I kiedy to zdanie tak się zaczyna, na przykład czy lubisz ogórki, to taka oczywista odpowiedź, która się nam nasuwa, to jest tak, lubię albo nie, nie lubię. No i właśnie to samo rozpoczęcie zdania od słowa czy zamyka nam te odpowiedzi do tak lub nie. No i jak to się ma do naszego języka angielskiego? No bo teoretycznie możemy odpowiedzieć na każde pytanie yes or no, jednakże tego typu odpowiedzi są na takim bardzo podstawowym poziomie i jeżeli mamy się rozwijać językowo, no to musimy nieco pójść dalej. No i taką jedyną zasadą, którą trzeba pamiętać, jeśli chodzi o krótkie odpowiedzi, to jest pamiętanie, że odpowiadamy w tej samej strukturze, w której nam je zadano. No i teraz myślę, że tak naprawdę trzeba przyjrzeć się strukturom, które do tej pory omówiliśmy i po kolei na przykładach sobie to wyjaśnić, żeby to zrozumieć lepiej. No i pierwsza struktura, którą poznaliśmy, to była odmiana czasownika być. Jeżeli na przykład ktoś nas zapyta are you happy? No to możemy odpowiedzieć yes I am, czyli tak jestem, albo no I'm not, czyli nie, nie jestem. Jeżeli byśmy chcieli zapytać, czy ktoś jest szczęśliwy, to pytanie zabrzmi tak. Is he happy? Czy on jest szczęśliwy? No i znowu odpowiemy yes, he is, no bo teraz mamy jego, albo no, he isn't, czyli nie, on nie jest szczęśliwy. Albo jak zapytamy is it fresh? Czy to jest na przykład świeże? To znowu taką odpowiedzią, którą można oczekiwać, jest yes it is, albo no it isn't. Nie wiem, czy ci się ciśnie na usta takie pytanie, no ale gdzie jest to słowo czy? No bo w języku polskim tak naprawdę Zadając to pytanie, to ono się zaczyna od czy, a w tych zdaniach zaczęło się od czasownika być, więc gdzie jest to słowo czy? I muszę powiedzieć, że jeżeli takie pytanie Ci się nasunęło, to bardzo dobrze, bo jest to bardzo dobre pytanie. A odpowiedź jest taka, że tego czy, takiego powiedzmy to polskiego, tutaj nie ma. My tłumaczymy te zdania w taki sposób na czy, no bo to są pytania zamknięte i my tak w języku polskim je tworzymy. Ale w języku angielskim, jak widać, one są tworzone nieco inaczej. Dlatego tak naprawdę tego słowa czy tam nie ma, ale my i tak tłumaczymy na czy przy tłumaczeniu na polski, no bo to właśnie to znaczy. To jest taka myśl. I tutaj mamy znowu potwierdzenie, jak nauka angielskiego to tak naprawdę umiejętność zrozumienia innego systemu myślowego. Czyli po prostu ucząc się języka nie tylko uczymy się tłumaczyć słów i tłumaczyć struktury, ale uczymy się myśleć w innym języku. Druga struktura, którą poznaliśmy, to był czasownik modalny can. No i podobnie tutaj możemy zapytać, can you swim? Czy umiesz pływać? No i odpowiemy yes I can albo no I can't. Czyli ja tak umiem, nie, nie umiem. Albo can they dance? Czy oni umieją tańczyć? Yes they can, no they can't. Albo na przykład can we go to the cinema? Czy możemy pójść do kina? No i tu będzie taki mały trik, no bo my się pytamy o pozwolenie, czy możemy iść do kina, to ktoś nam powie yes you can albo no you can't, w zależności tego, czy nam tego pozwolenia udzieli, na przykład rodzic. Kolejna struktura have got, czyli ja mam. I ktoś na przykład może nas zapytać have you got a cat? Czy ty masz na przykład kota? No i można odpowiedzieć yes I have, czyli tak mam. No I haven't. Nie, ja nie mam. Albo na przykład inne pytanie has she got a boyfriend? Czy ona ma chłopaka? I jeżeli ktoś wie, to może odpowiedzieć yes she has, tak ma, albo no she hasn't. Nie, nie ma, czyli jest wolna. Zwróć uwagę też na zmianę czasownika have w trzeciej osobie na has. Czyli zobacz, że te same zasady, które obowiązywały i które omawialiśmy wcześniej, obowiązują również w tych krótkich odpowiedziach. Kolejna struktura, którą omawialiśmy, to był there is, there are, czyli is there any cheese? Czy tam jest jakiś ser w ogóle? No to ktoś nam może odpowiedzieć yes, there is. Tak, jest tam ser. Albo no, there isn't. Nie, tam nie ma. Albo jak zapytamy are there any umbrellas? Czy tam są jakieś parasole? To też ponownie możemy usłyszeć yes, there are. Tak, tam są. Albo no, there aren't. Nie, tam nie ma. No i ostatnia struktura, którą jak do tej pory omówiliśmy, to był czas present simple. W czasie present simple też odpowiadamy zgodnie z regułami gramatycznymi, które omawialiśmy w tym czasie. I na przykład to będą zdania. Do you eat meat? Czy ty jesz mięso? I można odpowiedzieć yes, I do. Tak, ja jem. Albo no, I don't.
Nie, ja nie jem. Does he read books? Czy on czyta książki? Znowu odpowiemy yes he does albo no he doesn't. Ok, no to tyle, co przygotowałem dla Ciebie w tej lekcji. Wierzę, że te wskazówki będą Ci przydatne. Pamiętaj, że sama teoria nie wystarczy, żeby nauczyć się angielskiego i trzeba znaleźć formę ćwiczeń. Jedną z takich, które mogę Ci zaproponować, jest to darmowy kurs w aplikacji Memrise, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Jeżeli interesuje Cię nauka mówienia, to na chwilę obecną jestem w trakcie przygotowywania aplikacji, w której będzie to możliwe. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli film Ci się spodobał, pamiętaj, żeby dać łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne odcinki, w których będę tłumaczył, jak działa język angielski. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!